Kochani widzowie, no pogoda nas zdecydowanie nie rozpieszcza. E, przypomina, że już musimy wracać z tych wyrwanych wakacyjnych chwil i dni, czy ładnej pogody. Mam nadzieję, że wszystkim nam urlopy się udały i wakacje. Ale z jednej strony jest to oczywiście powód do smutku, ale z drugiej do radości, bo dla nas oznacza to początek sezonu teatralnego, e, czyli spotkania z Państwem. Miejmy nadzieję, że już w pełni na żywo, bez lockdownów, e, przetrwamy ten następny sezon po tak trudnych dwóch sezonach poprzednich. W pełni bezpieczni, w pełni zaszczepieni. Spotkamy się już od końca września na stacjonarnych naszych scenach w A T M Studio i na Marszałkowskiej osiem. Na afisz wracają takie spektakle jak Cząstki Kobiety, dawno niewidziany nietoperz, czy Między nami dobrze jest, także naprawdę dużo jest tych tytułów, które będziemy mogli sobie razem z Państwem przeżyć. A oprócz tego mamy niespodziankę, bo na naszej platformie T R Warszawa Online, T R Online, rusza platforma V O D, gdzie będą mogli Państwo zobaczyć spektakle, też te, które zeszły z afisza, ale też te obecne, może niekoniecznie grane w najbliższych miesiącach. Także będzie to taka nasza nowa aktywność w sieci. A oprócz tego oczywiście zapraszam Państwa na kilka streamingów, które się odbędą w jesiennym repertuarze. O tym wszystkim będziemy na bieżąco informować na stronie internetowej, na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Także czekamy na Państwa, obyśmy w zdrowiu, w szczęściu dotrwali do końca sezonu w czerwcu i rozpoczęli go z dobrymi nastrojami. Także do zobaczenia.